Spektakularne szkolenie połączone z praktycznymi warsztatami dla uczniów, kuchnia molekularna, wybrane techniki kulinarne. Pod takim hasłem przeprowadzono dzisiaj zajęcia dla uczniów Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery.
Dzisiaj wyjątkowe szkolenie dla młodzieży, tak, z kuchni molekularnej. Gościmy w szkole pana Kamila Klekowskiego, który jest właśnie mistrzem tego rodzaju kuchni. Chcieliśmy pokazać coś innego. Pierwszy raz w szkole u nas takie warsztaty. Zainteresowanie spore, ponieważ grupa zebrała się bardzo szybciutko. Myślę, że będzie zainteresowanie. Zrobimy jeszcze jakąś kolejną edycję. Fajne, myślę, że teraz w tych czasach dużo się o tym mówi, więc po prostu chcieliśmy też młodzieży pokazać, ponieważ w tej chwili w szkoleniu biorą udział rocznikowo dużo osób najstarszych, którzy wychodzą ze szkoły, więc myślę, że do C V, do pracy w przyszłości na pewno im się przyda.
W tajniki kuchni molekularnej wprowadzał Kamil Klekowski, mistrz kuchni.
Ogólnie szkolenie z nowoczesnych technik kulinarnych. Tutaj z dużym naciskiem na kuchnię molekularną, czyli te wszystkie wow, które możemy osiągnąć poprzez na przykład wykorzystanie ciekłego azotu, ale również wiele innych technik, które później na daniu, w daniu, które można wykorzystać bardzo efektownie. Chemia w wykorzystaniu kulinarnym, fizyka jak najbardziej, jak najbardziej też. Przede wszystkim stawiamy na dobry produkt, dobry produkt i dużo wiedzy na temat zachowań różnych stanów skupienia. Później ładna prezentacja, czyli co zrobić z prostym produktem, z ładnym produktem, z dobrym produktem, żeby efektownie wyglądał na talerzu. Znaczy w tym momencie pokazywaliśmy, pokazywałem uczniom, jak wykorzystać azot w, na przykład w przygotowaniu sorbetu, czyli w jaki sposób można zrobić stuprocentowy sorbet, ponieważ jak wiemy, zazwyczaj sorbety czy lody, które kupujemy, są albo z domieszkami, albo z innymi produktami dodatkowymi, które zabierają troszeczkę smaku dane, danego produktu. My zrobiliśmy na przykład sok, sorbet z soku pomarańczowego, sto procent soku pomarańczowego, czyli tam nie było wyczuwalne żadne inne smaki, tylko i wyłącznie sto procent soku, co jest bardzo fajne, bardzo efektowne, a przede wszystkim możemy takie, takie lody czy sorbety robić odręcznie. Żeby prowadzić restaurację bazującą tak naprawdę w większości na kuchni molekularnej, jest to przede wszystkim bardzo kosztowny interes. A druga sprawa, do tego potrzebny jest cały sztab ludzi, którzy będą mogli to wykorzystywać. To są rzeczy, które przygotowujemy, wiele rzeczy przygotowujemy przez kilka dni, pewne procesy trwają długo, długotrwale, prawda? Przez co no, są restauracje, które wykorzystują elementy, zresztą sam, że tak powiem, w ten sposób też uczę młodzież fajnie wykorzystać element.
Nietypowe sposoby uzyskania wyjątkowego smaku w bardzo zaskakujących zestawieniach to kwintesencja tej właśnie kuchni.